Jesteśmy przed startem nocnego rajdu w poszukiwaniu kwiatu paproci, PTTK Łowicz, przewodnicy, także koło. A skąd pomysł w ogóle na ten rajd? Powiedzcie, zdradźcie to, bo to już jest kolejny rajd, chyba 9., tak?
To jest dziewiąta edycja rajdu. Pomysł zrodził się, jak można przypuszczać, te 9 lat temu, chociaż 10, bo jeden rok nie było rajdu, ale zrodził się pomysł po prostu, żeby wprowadzić coś nowego, coś interesującego, wzorując się troszkę może na grach terenowych, na grach, podchodach harcerskich. A widać, że od początku jest ogromne zainteresowanie tym rajdem, bo zaczynając od pierwszych edycji, to jak ustawiliśmy limit 100 osób, to mniej więcej te 100 osób zawsze mamy, żeby nie powiedzieć, że mamy dużo więcej, bo oscyluje to w granicach 120 do 150 osób.
Mhm.
Uzależnione jest to od ilości osób w drużynach, no bo to jest rajd drużynowy. Drużyny dostają odpowiednie zadania na trasie, odpowiednie mapki, którymi muszą przemieszczać się, a drużyny liczą od 3 do 10 osób. Zazwyczaj jest to, oscyluje tak w granicach 8, 9, 10 osób. Są drużyny 6-osobowe, 5-osobowe, ale summa summarum mamy maksymalnie 20 drużyn, bo nie chcemy znowu przeciągać ilości startów i czasu startu, ponieważ startują o określonej godzinie po 4 drużyny i tak co kwadrans kolejne 4, kolejne 4, to się rozciąga już na samą jedną godzinę całość.
Mhm.
Więc takie 20 drużyn w ciągu godziny startuje na 4 różne trasy, pokonują zgodnie z mapami, rozwiązują zadania, a my weryfikujemy, czy wszystko jest ok. Przy okazji poznajemy troszkę historii Łowicza, przy okazji poznajemy troszkę historii gminy, poznajemy ciekawostki krajoznawcze, poznajemy ciekawostki jakieś przyrodnicze, więc no, na tym polega ta wspólna zabawa. Jak widać, chociażby tu z tyłu już pierwsze grupy wystartowały, ale mamy to grono, które tutaj oczekuje na swoją kolejną godzinę, nazwijmy to, czyli ten kwadrans.
Jak długie są trasy? Przerwę od razu, bo to jest ciekawe. Jak długo? I
Trasy liczą od 14 do 15 km na tych odcinkach, bo
to są drogami polnymi, czy wzdłuż?
jest tak, że idziemy i drogami polnymi, i duktami leśnymi, idziemy drogami asfaltowymi, gdzieś takimi bocznymi, idziemy chodnikami, więc różnorodność tras, dolinami rzek Bzury, Bobrówki, wioski, które mijamy po drodze, to między innymi Świące, Szczudłów, Otolice, Bocheń, a kończy się wszystko w Ostrowie. Na terenie gminy Łowicz całość rajdu się odbywa i w Łowiczu samym, bo pierwszy odcinek tras przebiega przez sam Łowicz i tutaj musimy wędrować szlakiem tablic, szlakiem graffiti, szlakiem pomników czy szlakiem kościołów, więc staramy się przybliżać różnego rodzaju aspekty właśnie nazwijmy to, naszego Łowicza i pokazywać te miejsca, które może nawet turysta sam wędrując, czy mieszkańcy niekoniecznie zwracają uwagę, a okazuje się, że w momencie, gdy wędrują i mają określone zadania, znaleźć określoną tablicę, określony pomnik, coś wypełnić z tego pomnika czy tablicy, no to w tym momencie koncentrują się na zadaniu, zarazem poznają historię danego miejsca.
A czy myśleliście nad jakimś innym jeszcze nocnym rajdem, skoro tak dużo osób jest zainteresowanych udziałem w tym czerwcowym?
To znaczy w PTTK Łowickim jest jeszcze jeden rajd nocny, mianowicie co 5 lat, tak ustaliliśmy, że co 5 lat odbywa się rajd Szlakiem Niepodległości. Jest to promienisty rajd nocny, wtedy w listopadzie robimy rajd w taki sposób, żeby w dniu 10 rozpocząć ten rajd, a w dniu 11 o północy dotrzeć do Łowicza. I to jest tak zwany promienisty, dlatego że z różnych kierunków związanych z miejscami niepodległości wędrujemy, czyli ta wędrówka odbywa się od Kocierzewa, od Nieborowa, od Łyszkowic, ze Zdun i po kolei te grupy, że tak powiem, schodzą się do Łowicza promieniście i tutaj pod pomnikiem odbywają się uroczystości o północy, więc to jest też wariant rajdu nocnego.
I to jest takie nawiązanie do historycznego zejścia się tutaj, tak.
Tak jest, marszu jak gdyby peowiaków na Łowicz i odzyskania niepodległości. To takie symboliczne, że tak powiem, wydarzenie. Natomiast no, tutaj przede wszystkim świetna zabawa się liczy, punkty są punktami, ale przede wszystkim zabawa, zabawa i jeszcze raz zabawa.
I przygoda.
Przygoda dokładnie, bo to czasami z trzciny bażant wyleci, gdzieś tam kaczka zanurkuje, a jak się idzie nocą skoncentrowanym nad czymś, żeby nie zgubić ścieżki, żeby prawidłowo przejść, no to każda taka sytuacja powoduje lekki stresik, lekki, że tak powiem, nerw w cudzysłowie, więc no zawsze przygoda.
A zdarzyło się, że ktoś się zgubił poważnie jakoś, nie mógł znaleźć drogi?
Poważnie nie, ale zdarzyło się tak, że grupa, sami przyznali to, przegadali troszkę trasę i w momencie, gdy szli przy mapie, wzdłuż mapy, okazało się, że na mapie mieli przejść na drugą stronę rzeczki taką kładką, która była na poziomie lustra wody, zrobiona taka na jednej z rzeczek tutaj.
Mhm.
No i po prostu przegadali, a to było troszkę w trzcinach, gdzieś tam przeszli dalej, okazało się, że na ich drodze znalazła się druga rzeka, ponieważ akurat dopływa tam jeden z takich bocznych cieków do Bobrówki. No i chciał, nie chciał, znaleźli się w widłach dwóch rzeczek, musieli się wycofać do tego miejsca, które przegadali, żartobliwie mówiąc.
Dziękuję ślicznie za rozmowę. Wszystkiego dobrego i powodzenia na drodze.
A zapraszamy za rok, bo to już 10. edycja, także mam nadzieję, że się odbędzie i będziemy się jeszcze wspólnie bawić.
Dziękuję ślicznie.
Frekwencja super, także myślę, że będzie ok.